W dzisiejszym odcinku zajmiemy się programowaniem obiektowym, a dokładniej będziemy tworzyć jakby <laughs> główną część programowania obiektowego, czyli klasy. Na chwilę cofniemy się do kilka odcinków wcześniej, gdy mówiłem o modułach, czyli o tworzeniu osobnych plików, z których importowaliśmy funkcje. Czyli mamy tutaj plik run, który jest uruchamiany, jeśli wciśniemy play. No i tutaj no, aktualnie jest pusty, więc nic się nie stało. I mamy drugi plik o nazwie foo.py. No i w nim mamy funkcję bar, która printuje nam hello. No i teraz, tak jak wtedy w tamtym odcinku robiliśmy, możemy zaimportować, podając nazwę pliku, czyli foo, a następnie wpisując nazwę tego pliku, czyli foo, a następnie stawiając kropkę, mamy dostęp do zawartości tego pliku, czyli w tym przypadku bar. Mamy tylko jedną funkcję tutaj. Jeśli damy play, no to wykona nam się funkcja bar z tego pliku, czyli wypisze nam się hello. No i funkcje w zasadzie działają bardzo podobnie, tylko nie musimy tworzyć nowego pliku. Mają jednak zasadniczą różnicę pod takim względem, że możemy tworzyć ich instancje, ale o tym będzie później. No i jedną z rzeczy tutaj, których chyba nie powiedziałem, jest to, że działa to tak samo na zmienne, czyli jeśli utworzymy jakąś zmienną tutaj, to również z innego pliku, importując ten foo, mamy dostęp do tej zmiennej, czyli możemy to wyprintować foo.a, czyli zmienną a, i wciskając play mamy tutaj liczbę 10, czyli właśnie tą wyprintowaliśmy tą zmienną. No i tutaj właśnie główną rolę gra ta kropka. Co oznacza ta kropka? Otóż ona jakby powoduje zejście poziom niżej, czyli zupełnie działa tak samo jak slash w folderach, jakby w systemach plików, czyli po prostu schodzimy jakby folder niżej właśnie w tych systemach plików. Tak tutaj schodzimy jakby poziom niżej, czyli jakby mamy nazwę tego pliku, dodając kropkę mamy jakby funkcję i dając potem kropkę możemy zejść jeszcze niżej i tak dalej. No więc zajmiemy się w końcu teraz klasami. Usunę ten plik foo, bo już nie będziemy się zajmować aktualnie modułami, tylko właśnie stworzymy sobie klasę. Tworzenie klas jest bardzo proste, ponieważ Python już od samego początku był zorientowany obiektowo. Więc żeby utworzyć klasę, musimy zacząć od wpisania słówka class. No i potem po spacji podajemy nazwę. My zrobimy tutaj bardzo prostą klasę, która po prostu będzie służyła nam jako kalkulator, czyli tworzymy na przykład kalkulator, po prostu po angielsku calculator.
Warto tutaj zaznaczyć, że nazwy klas dobrze jest pisać z dużej litery. To pomaga po prostu potem odróżnić tą klasę na przykład od zmiennych czy funkcji, bo przyjęło się tak, że zmienne i funkcje zaczynamy od małych liter, a klasy właśnie od dużych liter. No i teraz dajemy tutaj pusty nawias i dajemy dwukropek. Do tego nawiasu będziemy wracać w późniejszych odcinkach, tam się wpisuje, z jakiej innej klasy ma ta klasa dziedziczyć, ale teraz naprawdę nie będziemy się tym zajmować, jest to dość bardziej zaawansowany temat. No i mamy kalkulator i teraz, jak widać, mamy tutaj po tabulatorze, po wcięciu mamy ciało tej klasy i tutaj możemy podawać funkcje, czyli tak jak było właśnie z plikami, jak podawaliśmy po prostu w danym pliku te funkcje, tak tutaj podajemy funkcję nie w osobnym pliku, tylko jakby w tej klasie. Czyli tworzymy sobie funkcję, po prostu pisząc define i podajemy nazwę funkcji. No to kalkulator musi oczywiście wykonywać takie funkcje jak dodawanie, czyli utworzymy sobie funkcję dodaj. Ona oczywiście będzie przyjmować dwa argumenty i tutaj warto zauważyć, że jak stworzymy to, czyli dajemy dodaj i dajemy tak jak normalnie tworzyliśmy funkcję, tworzymy nawias, to PyCharm automatycznie nam zamyka ten nawias i daje dwukropek, czyli tak jak powinno być, ale dodatkowo podaje nam słówko self. I do tego słówka będziemy również potem wracać, ono jest dość ważne ogólnie w programowaniu obiektowym. Na razie nie będziemy się nim całkowicie zajmować, po prostu dajemy tutaj, podajemy nasze argumenty po nim, czyli chcemy dodać dwie liczby, no to powiedzmy, że to będzie a i b. I ten argument zostaje automatycznie przez Python uzupełniony, więc nim totalnie się teraz nie zajmujemy. Także mamy a i b. No i chcemy dodać i wypisać wynik, no to powiedzmy, że dajemy wynik równa się a plus b. No i wyprintujmy ten wynik, tutaj dajemy print wynik i to tyle. Dodamy jeszcze funkcję odpowiedzialną za odejmowanie. Odejmij, tak. Odejmij. Dobrze, <laughs> napisałem dobrze. No i tutaj znów nie przejmujemy się tym słówkiem self, dajemy a i b. No i mamy znowu wynik, równa się a odjąć b i wypisujemy wynik. No i teraz w ten sposób stworzyliśmy sobie własną klasę. Mamy klasę kalkulator, która posiada dwie funkcje, dodaj i odejmij, które właśnie robią to, do czego zostały stworzone. Jeśli teraz damy play, to nic się nie wykona. Dlaczego się nic nie wykona? No bo tych funkcji nie wykonaliśmy, tak jakbyśmy teraz zupełnie zrobiliśmy tak, jakbyśmy po prostu napisali import foo i dali play i co? No nic nie wykonujemy tak naprawdę. Także jakby zdefiniowaliśmy na razie ciało naszą klasę, nie naszej funkcji, co ja gadam. Definiowaliśmy naszą klasę. No i Python teraz wie o niej, że tutaj jest taka klasa, a tak naprawdę nic z nią jeszcze nie zrobiliśmy. No i teraz przychodzi pierwszy Chyba pierwsza różnica w stosunku do modułów, czyli musimy stworzyć obiekt tej klasy. I tutaj warto od razu powiedzieć, czym się różni właśnie obiekt od klasy. Otóż klasa jest to jakby struktura tego obiektu, czyli możemy to na przykład powiedzieć, że na przykład to jest człowiek, prawda? No i człowiek ma na przykład, nie wiem, dwie ręce, dwie nogi, nie wiem, ciało, głowę, no i tyle, mówimy, że to jest człowiek. A obiekt tak jakby jest, jakby to powiedzieć, utworzenie tej klasy, czyli możemy powiedzieć, to jest Tomek albo to jest Ania. Tutaj stoi przed nami. Inaczej mówiąc, to jest tylko struktura, a obiekt jakby tworzymy na podstawie tej struktury. Przy czym warto też powiedzieć, że utworzenie klasy nic nam nie rezerwuje w żaden sposób pamięci, to jest po prostu informujemy Pythona, jak to ma wyglądać, ale pamięci RAM w żaden sposób nie zajmujemy. A jeśli utworzymy już obiekt na podstawie tej struktury, no to on już coś tam zajmuje, jeśli mamy tutaj jakieś zmienne, o czym teraz nie będziemy się zajmować, ale właśnie klasa może przechowywać tak samo zmienne jak nasze moduły. Czyli tam jak dałem to a równa się 10, to również tutaj możemy dać a równa się 10 i też będziemy mieli tą zmienną. No ale dobra, przejdźmy do użycia tego kalkulatora, czyli musimy najpierw, jak już wspominałem, utworzyć obiekt tej klasy, czyli zapiszemy go do zmiennej, na przykład, no nie wiem, myCalculator, powiedzmy, albo nie wiem, nazwijmy po prostu calc. To jest po prostu nazwa zmiennej, tak jak się wcześniej uczyliśmy. No i przypisujemy do niej obiekt. Żeby utworzyć obiekt, trzeba napisać calculator, czyli nazwę klasy i aktualnie bez argumentów. I w ten sposób utworzyliśmy obiekt, czyli teraz już coś z nim możemy robić. Tak jak wcześniej mieliśmy samą klasę utworzyliśmy, teraz utworzyliśmy obiekt i zapisaliśmy go do zmiennej calc. Jest to zupełnie tak samo, jakbyśmy stworzyli nowy plik. Czyli no, w sumie zróbmy to. Nazwali go calc.py i tutaj wkleili tę funkcję. Zrobiliśmy właśnie, no, oczywiście tutaj nam pojawia się, że to self teraz jest niepotrzebne. No i to działa dokładnie tak samo, czyli teraz jeśli damy calc kropka, mamy jak widać dwie te funkcje. Możemy dodać dwie liczby, czyli dajmy na przykład 10 i 15. Nie napisałem dodaj. Dodać dwie liczby, dajemy play. Jak widać mamy 25. I to działa dokładnie tak samo, jakbyśmy po prostu zaimportowali teraz calc z tego pliku. Play jest 25. No ale my uczymy się funkcji. One mają jeszcze kilka innych właściwości. Czyli usuńmy ten plik.
Jak to się usuwa? Po prostu delete. No i mamy klasę calculator, tutaj dwie funkcje w niej. Tworzymy obiekt klasy calculator i wykonujemy funkcję w tym obiekcie. Dajmy play. Czyli utworzyliśmy nasz kalkulator, prawda? Możemy oczywiście wywołać odejmij. Dać tutaj, nie wiem, 3, nie wiem, 5 odjąć 2. Dajmy play i mamy 3. I teraz przychodzi pierwsza różnica, czym się różni nasza klasa i nasz obiekt od osobnego pliku. Otóż możemy sobie utworzyć drugi kalkulator, czyli po prostu jakby tworzymy drugi kalkulator, robiąc no, zwyczajnie, nie wiem, nową zmienną, powiedzmy kalkulator, nie wiem, drugi i znów tworząc nowy obiekt dokładnie tak samo jak wcześniej. Teraz mamy dwa kalkulatory. No i one działają dokładnie tak samo, no bo tutaj nic nie zmienialiśmy, czyli dajemy calc kropka dodaj, nie wiem, 10 i 10 i calc 2 kropka dodaj 20, nie wiem, 20. One działają tak samo dokładnie, tylko że teraz możemy przejść właśnie do tego, co mówiłem o zmiennych, czyli każda klasa może mieć swoją zmienną i ta zmienna będzie osobna dla każdego obiektu, czyli dla każdego naszego kalkulatora, który utworzyliśmy. I możemy na przykład taką zmienną nazwać na przykład ostatni wynik i ostatni wynik zapisywać do tej zmiennej, a potem go jakoś odczytywać. I oczywiście nasze oba kalkulatory będą miały osobne ostatnie wyniki w zależności od tego właśnie, na którym jakieś działania wykonywaliśmy. No ale tym się zajmuję w następnym odcinku, więc dzięki za oglądanie, zapraszam do oceniania, subskrybowania i oczywiście komentowania.